Okej, witam was w kolejnym dniu promocji na Steamie. Mm, dzisiaj w promocji na Steamie była standardowy pakiet klasy support. Mm, jak widzicie, na supporcie nie mam kompletnie nic, support jest czyściutki. Oprócz jakichś dwóch takich samych czapek, nie wiem skąd je mam. Mm, otworzymy je. Także tym razem Heavy Tactics Suite trzeci tier się przyda jak najbardziej. No i standardowo granatę, amunicja i przyrost premii. I bronie pierwszy, drugi tier. Uuu, no, skoczyła ranga przy okazji na pułkownika, bo mi spadła wcześniej. Dobra, yy, wyposażmy na pewno naszą nową zbroję, w której mamy więcej miejsc, po cztery. Trzeci tier, cztery miejsca mamy, czyli więcej H P przy okazji. No chyba że damy jakieś inne wkładki, tak? Jest dużo wkładek do wyboru, do koloru. Dokładnie dwa kolory. Mm, I bronie na pewno są nowe. To przetestujemy drugi tier. I strzelba, tak? Drugi tier strzelba jest, jest tutaj. No, przetestujmy to. Jak ją ulepszymy, żeby tak się nią wygodnie grało. Specjalna amunicja. Kamuflaż nie, hamulec na pewno. Lufa. O, dobra szybkostrzelność nawet. Lufy sobie zostawimy, wypróbuj. Ładujmy amunicję specjalną, to jest magazynek mały. Mm, to jest na pewno minus. Ale sieka ładnie, ładnie sieka. Drugi tier całkiem w porządku. Mm, całkiem w porządku jak na drugi tier. Nie ma odrzutu praktycznie chyba w ogóle, czekajcie. No, odrzut jest niewielki. Nie wam mówię dokładnie jaki. sześćdziesiąt dwa. No to bardzo fajny odrzut. Mm. Także to taka broń, ta strzelba drugi tier jeszcze. Spróbujmy ją. No. Na pewno mm, jest to lepsze niż ta. Bez wątpienia. Ale z bliskiego dystansu też skuteczna. I granaty dostajemy już. Dzięki tym paczkom mam dużo granatów. Przyrost premii w ogóle mam trzynaście dni przyrost premii. Także jest miazga totalna. Ten pakiet, dużo osób mówi, że to tylko dla słabszych osób, ale dla wszystkich osób jest bardzo spoczko, bo możemy to bardzo fajnie sprzedać za tysiąc A C około chyba bronie. Tactic Suite, nie wiem za ile, że mówię, za ile to można sprzedać. Mm.
trzy tysiące dwieście, nie. Tak, tak, trzy tysiące dwieście. No to dużo A C. I przy okazji mam przyrost premii pięćdziesiąt procent, granaty, magnumki, to drogie jest, więc... Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, dzięki.